Rozkaz 66 oraz późniejsze działania Imperium doprowadziły do zniszczenia zakonu Jedi. Jednak pomimo tego wielu rycerzom udało się przetrwać, w tym mistrzowi Yodzie. Ale jeśli o niego chodzi, to tu sprawa wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ oprócz tego, że Dagobah okazało się bardzo dobrą kryjówką, to tak naprawdę Yoda wcale nie był poszukiwany przez Imperium. Stało się tak dlatego, że po wydarzeniach z epizodu trzeciego Palpatine nie uważał go za zagrożenie. Jego zdaniem stary mistrz osłabł w mocy na tyle, że nie byłby w stanie mu się w pełni przeciwstawić, a do tego klęska w trakcie ich pojedynku musiała złamać go psychicznie, więc nawet nie miałby takiego zamiaru. Tym oto sposobem Sidious doszedł do wniosku, że skoro i tak nie doszłoby do starcia pomiędzy nim a Yodą, a nawet jakby, to i tak je wygra, no to nie ma co mistrza szukać. Ale jak się okazuje, naprawdę niewiele brakowało, żeby Yoda został przez Imperium odnaleziony. A żeby było jeszcze ciekawiej, to doprowadziłby do tego osobiście Luke Skywalker. Zapytacie pewnie, w jaki sposób i dlaczego do tego nie doszło, o tym wam opowiem w dzisiejszym odcinku. Także witajcie widzowie w kolejnym filmie na kanale i bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rzeczy. Cała historia ma miejsce w książce Z pewnego punktu widzenia Imperium kontratakuje, konkretnie w opowiadaniu pod tytułem Oczy Imperium. Dowiadujemy się z niego o tak zwanym projekcie Rój, którego celem było odnalezienie bazy rebeliantów. I to właśnie w związku z nim Imperium rozesłało po całej galaktyce tysiące sond zwiadowczych. W trakcie opowiadania imperialna oficerka o imieniu Meila oglądała nagrania z sondy, która trafiła na Hoth. Tak jak było to pokazane w filmie, dziewczyna zdążyła zobaczyć generator wybudowany przez rebeliantów, zanim sonda została zniszczona przez Hana, co dla oficerki wystarczyło, żeby uznać, że na pewno znajduje się tam baza rebelii. Przekazała tę informację najpierw swoim kolegom, a potem trafiła ona do Vadera, który podjął decyzję o zaatakowaniu planety. Meila w tamtej chwili jednak nie za bardzo przejmowała się tym, co się stało z jej informacją o rebeliantach, ponieważ ją o wiele bardziej interesowała sama planeta, której krajobraz bardzo ją zachwycił. Dlatego parę dni później, gdy nadarzyła się okazja, żeby jeszcze raz się jej przyjrzeć, dziewczyna ponownie usiadła do komputera i uruchomiła inną sondę, która również znajdowała się na Hoth. W trakcie oglądania udała się do bazy rebeliantów, a tam zobaczyła pozostałości po bitwie, czyli leżące na ziemi zniszczone maszyny oraz ciała martwych żołnierzy i zwierząt. Dziewczyna poczuła się winna, ponieważ to ona odkryła położenie bazy rebelii, więc w pewnym sensie to z jej winy oni wszyscy zginęli. Wiedziała też, że taki los może też spotkać inne osoby, gdyż projekt Rój nadal trwał, dopóki rebelianci nie zostaną ostatecznie zniszczeni. Niedługo później Meila kontynuowała swoją pracę. Nadal oglądała nagrania z sond, w tym z jednej, która trafiła na jakąś bagnistą planetę. Tą planetą była oczywiście Dagobah. Oficerka rozejrzała się trochę i na pierwszy rzut oka nie wydawało się, by było tam coś wartego uwagi. Lecz chwilę później zobaczyła kawałek zatopionego w bagnie X-Winga Luke'a. Powinna była o swoim odkryciu poinformować pozostałych, ale po tym, co się stało na Hoth, postanowiła usunąć nagranie, żeby nie ucierpiały kolejne żywe istoty. Tym oto sposobem Yoda mógł zostać odnaleziony, do czego faktycznie Luke by doprowadził, oczywiście niechcący, a nie doszło do tego tylko dzięki jednej dobrej osobie w Imperium.
No i to już będzie na tyle w tym odcinku, także jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i klasycznie komentarze są do waszej dyspozycji, możecie napisać, co tam sobie chcecie. Ja ze swojej strony chcę też podziękować mojemu jedynemu wspierającemu Spora Ty, którego serdecznie pozdrawiam, a jeżeli ktoś z was chciałby do niego dołączyć, no to zapraszam serdecznie, link do wspierania macie w opisie. A przy okazji, jako że mamy dzisiaj 4 maja, czyli Dzień Gwiezdnych Wojen, to uznałem, że tak wam się pokażę osobiście, no tutaj w takich oto pięknych okolicznościach przyrody, bo jestem akurat na majówce. No i tak króciutko wam tylko powiem, że niech moc zawsze będzie z wami. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, pa pa.